Nigdy nie zapomnę dnia, kiedy lód trzaskał pod moimi butami, a zapach zakrzepłej krwi mieszał się z ostrym jak brzytwa syberyjskim powietrzem. Tamta zima tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku pośród nieprzejednanych, rozległych, mroźnych stepów zapowiadała się na kolejne piekło śniegu i wyrzeczeń. Ale to, co znaleźliśmy w Sneżnaja, nie było wynikiem zimna ani wojny z nazistami. Było to coś o wiele, wiele starszego i nieskończenie bardziej przerażającego. Major wysłał tam mnie, porucznika Nikołaja Żukowskiego i mój elitarny oddział ze specjalnej grupy X, garstkę zahartowanych ludzi, naturalnych myśliwych, stworzonych do wykorzenienia tego, o czym moskiewskie gazety nigdy nie wspomnią. Wciąż widzę wioskę rysującą się na tle szarego nieba, śmiertelna cisza wisząca nad domami z ich bezwładnymi kominami. Żadnego dymu, żadnych szczekających psów, tylko przytłaczająca cisza śmierci. W oddali wrony krążyły nad drzewami, ale co ciekawe, żadna z nich nie odważyła się wylądować gdziekolwiek w pobliżu wioski, jakby samo powietrze było zatrute. Lodowate przeczucie ścisnęło mi pierś. Siergiej Kowalski, mój starszy sierżant i weteran wojny domowej, wydawał się czuć to samo. Jego oczy, zwykle przenikliwe i wypełnione niemal nadprzyrodzoną ostrożnością, były utkwione w opustoszałym krajobrazie z głęboką bruzdą na czole. Nie podoba mi się to, poruczniku, mruknął, a jego chrapliwy głos zmieszał się z szumem wiatru. To ciężka cisza, taka jaka zapada przed burzą albo po czymś naprawdę złym. Nie mylił się. Gdy się zbliżyliśmy, śnieg pod naszymi stopami zaczął zmieniać kolor. Z nieskazitelnej bieli stał się niezdrowo różowy, upstrzony ciemniejszymi plamami. Zapach, ach, ten zapach. To nie było zwykłe gnijące ciało, ale coś bardziej metalicznego i cuchnącego, jak złom i podroby pozostawione na słońcu pomimo mroźnego zimna. To była uczta, wiedziałem. Uczta, którą zostawili za sobą. Pierwsze domy, które zbadaliśmy, potwierdziły nasze najgorsze obawy. Ciała lub to, co z nich zostało, okaleczone bez kości, porozrzucane jak szmaciane lalki w sadystycznej grze. Śnieg wokół każdego z nich był poplamiony krwią, ale najbardziej niepokojąca była ich nieobecność. Żadnego ciała, żadnych organów, tylko nagie kości i fragmenty tkanek, jakby coś wyssało z nich życie. Gule, syknął Tomasz Nowak, jeden ze snajperów. Jego głos był ledwie słyszalny, mimo że wyszeptał słowo, które tak dobrze znaliśmy. Tak, gule, Nie mityczne bestie żywiące się padliną lub zwierzętami, ale humanoidalne potwory pozbawione włosów, z ostrymi pazurami, które mogły rozrywać ciało i kości z równą łatwością, głodnymi oczami, które świeciły w ciemności i mdłym odorem, który oznajmiał ich obecność na długo zanim zostali zauważeni. Polowali tylko na ludzkie mięso. I jak wiedzieliśmy z gorzkiego doświadczenia, ich ciała rozpadały się na popiół wkrótce po śmierci, uniemożliwiając jakiekolwiek badania, jakąkolwiek sekcję zwłok. Biologiczna aberracja, a może coś gorszego, coś nadprzyrodzonego. Nasza misja, która nie pasowała do przemówień towarzysza Stalina ani nagłówków gazet poświęconych walce z Trzecią Rzeszą, była prosta. Zlokalizować i unicestwić te rzeczy, zanim ich rozprzestrzenianie się wymknie się spod kontroli. Jednak prostota rozkazu nie odzwierciedlała złożoności zadania. Major, moskiewski biurokrata bez żadnego doświadczenia z tymi demonami, postanowił, że każda grupa zajmie się gangami indywidualnie. Bez wsparcia powietrznego, bez koordynacji między jednostkami, bez radia do komunikacji. Tylko my, ośmiu ludzi uzbrojonych w improwizowaną broń i brutalnie zdobytą wiedzę o naszym wrogu przeciwko nieznanemu. Sygnały wizualne, poruczniku, nalegał Siergiej Kowalski, zanim wyszliśmy, a w jego głosie słychać było frustrację. Sygnały wizualne nas nie uratują, gdy w ciemnościach otaczają nas te rzeczy. Potrzebujemy wsparcia, koordynacji. Ale rozkazy były jasne. Zawsze były jasne, nawet gdy byli samobójczy. Z wiszącą nad nami zapowiedzią śmierci podążaliśmy za różowymi śladami krwi i popiołu pozostawionymi przez ghule przez opustoszałą tajgę. Zmierzch na Syberii trwał zaledwie kilka godzin, a temperatury spadły do zabójczych temperatur. Każdy krok był wysiłkiem, każdy oddech lodowatego powietrza przypalał nasze płuca. Las był labiryntem poskręcanych drzew i tańczących cieni, a uczucie bycia obserwowanym było nieustanne. Dreszcz na karku, który nie chciał ustąpić. Je Janusz Wróbel, zwiadowca oddziału. Ciało nie cywila, a mężczyzny w mundurze N K W D, wykrzywione w nienaturalnej pozie, z rozerwanym gardłem. Obok leżała skórzana teczka, częściowo zakopana w śniegu. Otworzyłem ją w rękawiczkach, a to, co znalazłem w środku, jeszcze bardziej zmroziło mi krew w żyłach. Tajne dokumenty oznaczone jako Operacja Hades i świadectwo. Było to sprawozdanie białego oficera schwytanego w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku, okultysty, który w desperacji, by odwrócić losy wojny secesyjnej, próbował przywołać te właśnie stworzenia. Notatki były szalone, wypełnione dziwnymi symbolami i odniesieniami do portali, i pęknięć w rzeczywistości. Pochodzenie gulów, jak twierdził, nie było z tego świata. Przybyli z nory, nienaturalnego przejścia wykopanego głęboko w wiecznej zmarzlinie. Z każdym przeczytanym wersem poczucie grozy pogłębiało się. Nie polowaliśmy tylko na potwory, polowaliśmy na demony, które zostały obudzone wcześniej i w określonym celu. Wojna z nazistami wydawała się błaha w porównaniu z tym. Trzask, suchy, głośny, dźwięk łamanej gałązki. Wszyscy zamarliśmy. Podnieśliśmy broń, ale nie było nic widać. Tajga wciąż była cicha, poza lodowatym wiatrem. Wtedy zrozumiałem. To nie był wiatr, to był dźwięk kroków, bosych, wielorakich i dochodzących z każdej strony. Formacja! Krzyknąłem, ale było już za późno. Wyszli z ciemności, gibkie, bezkształtne cienie, szybsze niż jakikolwiek człowiek mógłby się ruszyć. Ich oczy błyszczały nienasyconym głodem, a smród zgnilizny wypełniał powietrze. Ich ostre jak brzytwa pazury błyszczały nawet w słabym świetle. Piotr Zieliński, młody, niedoświadczony rekrut, padł pierwszy, wciągnięty w ciemność, zanim zdążyliśmy zareagować. Jego stłumiony krzyk mieszał się z gardłowymi pomrukami stworzeń. Następująca strzelanina była piekielnym chaosem. Strzelaliśmy na oślep w ciemność, próbując trafić w rozmazane kształty, które poruszały się z nieziemską prędkością. Kule często przechodziły przez nie lub odbijały się od ich zaskakująco odpornych ciał. To była masakra. Marek Lewandowski, nasz medyk polowy, desperacko próbował dotrzeć do Piotra, ale został zaatakowany przez dwóch gulów naraz. Widziałem, jak upadł, machając rękami na próżno, gdy szpony go rozszarpywały. Wycofaliśmy się rozpaczliwie, strzelając ze wszystkiego, co mieliśmy. Bitwa była krótka, brutalna i demotywująca. Straciliśmy trzech ludzi w ciągu kilku minut. Trzy życia zmiażdżone przez nieustępliwe okrucieństwo tych rzeczy. Kruchość ludzkiego życia w obliczu takiego zagrożenia była namacalna i przerażająca. Reszta z nas zdołała się przegrupować, ranni i wstrząśnięci, ale zdeterminowani. Strata towarzyszy wzmocniła moją determinację, ale także zaszczepiła głęboki strach w pozostałych mężczyznach. Spaliśmy niespokojnie. Każdy hałas w tajdze rozbrzmiewał jak omen, wiedząc, że w każdej chwili ciemność może przynieść nowe zgony. Zimno nie było już naszym największym zmartwieniem. Ciemność była. Gdy kontynuowaliśmy naszą podróż, gęsta tajga ustąpiła miejsca rozległej, spalonej pustyni, blizny na krajobrazie, która pozostawiła nas jeszcze bardziej zdezorientowanymi. Jaka siła mogła spowodować takie spustoszenie w tak odległym regionie? A potem tundra, płaski, pustynny krajobraz, gdzie wiatr wył bezlitośnie.
Jedynym znakiem życia, jaki napotkaliśmy, był niemiecki nomada, starszy, zapłakany mężczyzna, który zdawał się tracić rozum. Spojrzał na nas z przerażeniem, które dobrze znałem i w przeciągłym, ledwie zrozumiałym niemieckim jąkał się o dziurze. Dziura, powtórzył, wskazując na północ, na białą przestrzeń. Stamtąd nadchodzą. Nie da się ich zatrzymać, tylko zapieczętować. Z każdym słowem, które wypowiadał starzec, prawda stawała się coraz bardziej oczywista. Dziura, tunel, nienaturalne przejście. Tam właśnie musieliśmy się udać. To było źródło zła i musieliśmy je zapieczętować za wszelką cenę. To właśnie wtedy zorza polarna zaczęła tańczyć na mroźnym niebie. Żywe zielenie i błękity przecinały niebo, oświetlając ścieżkę do wejścia do tunelu. Nieziemskie piękno oprawiało próg piekła. Gryzący odór upiorów nasilał się z każdym krokiem, wydobywając się z ciemnego otworu w skale. A potem dźwięki, mrożące krew w żyłach, odgłosy bosych stóp, drapanie pazurów po kamieniu odbijały się echem z niezgłębionych głębin wiecznej zmarzliny. Andrzej Zieliński, nasz saper, spojrzał na mnie. Jego oczy odzwierciedlały tę samą determinację i obawę, które ja czułem. Niósł materiały wybuchowe, jedyną nadzieję na zamknięcie tej wyrwy. Byliśmy uwięzieni, bez możliwości wezwania posiłków. Samotnie przeciwko wrogowi, który przeczył ludzkiemu pojmowaniu, stawką nie było tylko nasze życie, ale los tajnej wojny, której Z S R R nie mógł sobie pozwolić przegrać. Ciemność tunelu nas pochłonęła i wiedziałem, że od tej chwili nie ma już powrotu. Klaustrofobiczne uczucie było niemal tak duszące, jak słodki odór krwi i wilgotnej ziemi, który wydobywał się z głębi tunelu. Każdy krok odbijał się echem, wzmacniany przez przytłaczającą ciszę, a światło naszych latarek ledwo przebijało ciemność, która wydawała się żywa. Ściany były zrobione z lodu i skał, mokre i śliskie, a na każdym zakręcie spodziewałem się zobaczyć coś, parę świecących oczu w ciemności, mignięcie szybkiego cienia. Andrzej Zieliński szedł tuż za mną. Ładunki wybuchowe obciążały jego plecak. Jego oddech był głośny, ciężki, ale nie powiedział ani słowa. Wszyscy wiedzieliśmy, co nadchodzi. Albo przynajmniej tak nam się wydawało. Ślady pazurów na ścianach stawały się coraz częstsze, głębsze.
A potem zaczęliśmy widzieć kości. Najpierw małe fragmenty, potem kości udowe, potem czaszki rozrzucone jak śmieci na wysypisku. Były to kości zwierząt głównie, ale było kilka, które rozpoznałem jako ludzkie, pozostałości uczty, bezceremonialnie porzucone. Tunel zaczął się rozszerzać, a powietrze stało się gęstsze, niemal namacalne, z obecnością czegoś starożytnego i złego. Dźwięk kapiącej wody mieszał się z innymi dźwiękami, subtelniejszymi, bardziej niepokojącymi. Niskie pomruki, niczym szepty dochodzące z samych ścian. Moje serce waliło w piersi, w szalonym rytmie niepokoju. Szept Siergieja Kowalskiego za mną. Powietrze jest cieplejsze. Miał rację. Pomimo głębokości wiecznej zmarzliny, dziwny prąd ciepłego powietrza wiał gdzieś z przodu. Nie był to kojący rodzaj ciepła, ale wilgotne, cuchnące ciepło, jak gnijące zwierzę. Poruszaliśmy się dalej, ostrożnie stawiając kroki. Z każdym jardem ciemność stawała się coraz bardziej przytłaczająca, a uczucie bycia obserwowanym narastało. Czułem ich spojrzenie, nawet ich nie widząc. Ich głodne oczy, ich prymitywne umysły, badające nas, czekające. Wtedy weszliśmy do ogromnej komnaty. Światło zorzy polarnej ledwo do niej docierało, ale wystarczyło, by odsłonić grozę, która się rozgrywała. Komnata była jaskiniowa, z lodowatymi stalaktytami zwisającymi z sufitu, a w środku ziejąca przepaść. Dziesiątki, może setki ghuli wiły się na dnie dziury, ich chude, bezwłose ciała wiły się w bezkształtnej masie. Ich czerwone oczy świeciły w słabym świetle, a zapach, zapach był nie do zniesienia, mieszanka zgnilizny, krwi i czegoś metalicznego i mdłego. Nie byli wampirami z legend, nie byli demonami zamieszkującymi okultystyczne książki. Byli aberracjami, stworzeniami zniekształconej rzeczywistości, zrodzonymi z samej ziemi, a może z czegoś o wiele bardziej złowrogiego. Dziura, szepnął Andrzej Zieliński i poczułem ciężar jego głosu. Wiedział, co to znaczy. Nagle z masy w otchłani wyłonił się ghul, wyższy, szczuplejszy, z pazurami, które wydawały się dłuższe i oczami, które błyszczały złowrogą inteligencją. Był przywódcą, alfą stada. Podniósł głowę i wydał przenikliwy krzyk. Dźwięk, który odbił się echem od ścian jaskini, przecinając powietrze jak lodowe ostrze. A potem zaczęli się wspinać. Byli szybcy, zwinni, wspinając się po poszarpanych ścianach komnaty z przerażającą łatwością.
Jeden z nich skoczył w naszą stronę, ciemna plama w mroku. Otworzyłem ogień, a stworzenie upadło, ale więcej już się wyłaniało. Skoncentrować ogień! Krzyknąłem, a odgłos naszych karabinów odbił się echem w jaskini, mieszając się z warknięciami i krzykami upiorów. Nasze kule zdawały się mieć niewielki wpływ na niektóre z nich. Wiły się, jęczały, ale wciąż poruszały się do przodu z wyciągniętymi pazurami. To było tak, jakbyśmy strzelali do duchów. Gdy wycofywaliśmy się rozpaczliwie, większy gul, jeden z najszybszych, zdołał nas zajść z flanki. Skoczył na Siergieja Kowalskiego, powalając go. Widziałem pazury rozrywające jego kurtkę, zaskoczenie i ból w jego oczach. Ale Siergiej był weteranem, wojownikiem. Zareagował instynktownie, wbijając nóż bojowy w gardło stworzenia. Gul zwinął się konwulsyjnie, wydał gardłowy krzyk, a następnie z sykiem jego ciało rozpadło się na popiół. Nie wytrzymamy tu długo, poruczniku! Krzyknął Siergiej, podnosząc się na nogi, ściskając ręką ranę w ramieniu. Musimy zapieczętować tę cholerną rzecz, wiedziałem. Ale jak? Byliśmy otoczeni. Gule były wszędzie, wyłaniały się z otchłani, ich mroczne postacie wypełniały komnatę. Andrzej, materiały wybuchowe, przygotuj je! Andrzej skinął głową, jego zwinne palce pracowały w migoczącym świetle latarki. Zaczął składać ładunki, a przewody elektryczne błyszczały. Wtedy pojawił się Alfa Gul, bliżej niż się spodziewałem. Nie zaatakował, tylko obserwował nas swoimi czerwonymi, inteligentnymi oczami, jakby nas studiował, oceniając nasze słabości. Było w nim coś, coś wykraczającego poza zwierzęcą dzikość, złośliwa inteligencja, która przeraziła mnie do szpiku kości. Wydał z siebie kolejny przenikliwy krzyk, a pozostałe gule zatrzymały się, wahając się. To było tak, jakby rozkazał im czekać, żeby dać nam czas na uświadomienie sobie rozmiaru naszej rozpaczy. Jeden z moich ludzi, Władysław Kowalczyk, silny i zazwyczaj niewzruszony mężczyzna, zaczął drżeć. Jego oddech był szybki, a trzymał karabin tak mocno, że jego knykcie były białe. Łamał się, sam strach, widok tych rzeczy był dla niego zbyt wielki. Potrzebujemy więcej czasu. Mruknąłem bardziej do siebie niż do nich. Siergiej Kowalski stanął przede mną z bronią wycelowaną w Alfę Gula. Odwrócę ich uwagę, poruczniku. Musisz kupić Andrzejowi czas. Nie, Siergieju, to samobójstwo. Rozkazy to rozkazy, poruczniku, powiedział z ponurym uśmiechem na twarzy. A obowiązek to obowiązek. A potem pobiegł. Pobiegł w stronę Gula Alfa, strzelając ze swojej broni, zwracając na siebie uwagę stworzeń. Gule, niczym głodna fala, zwróciły się w jego stronę, a ich gardłowe krzyki wypełniły powietrze.
Przyglądałem się, jak Siergiej walczył, strzelał, rąbał, wycinał jednego gula po drugim, pokaz odwagi i desperacji. Ale było ich zbyt wielu, zbyt wielu jak na jednego człowieka. Chciałem do niego pobiec, pomóc mu, ale wiedziałem, że to bezcelowe. Moim obowiązkiem była misja, materiały wybuchowe. Głos Andrzeja był napięty, ale skupiony. Pocił się mimo zimna, jego mięśnie były napięte. Gdy Siergiej poświęcił swoje życie, pozostali i ja skupiliśmy się na osłanianiu Andrzeja. Strzelaliśmy do stworzeń, które próbowały do niego dotrzeć, wycinając je, kupując cenne sekundy. Ale fala gulów wydawała się nie mieć końca. Wyskakiwali z otchłani, jakby samo piekło ich wypluwało. Widziałem moment, w którym dotarli do Siergieja. Walczył do ostatniego tchu, ale został pochłonięty przez falę pazurów i zębów. Jego ostatni krzyk został zagłuszony przez warczenie stworzeń. Gotowe! Krzyknął Andrzej, a ja poczułem ulgę zmieszaną z bólem. Wycofać się! Krzyknąłem. Moje płuca płonęły. Wszyscy do wyjścia! Zaczęliśmy biec, strzelając do tyłu, próbując opóźnić pościg. Masa gulów była tuż za nami. Ich bose kroki odbijały się echem w tunelu. Ich zapach nas dusił, a ja czułem obecność gula alfa, jego furię, jego determinację, by nas powstrzymać. Biegliśmy z całych sił, a odgłosy zbliżających się eksplozji popychały nas do przodu. Dotarliśmy do wejścia do tunelu w zimnym świetle zorzy polarnej i wyskoczyliśmy wyczerpani i posiniaczeni. No, Andrzeju! Krzyknąłem. Nacisnął detonator. Eksplozja była ogłuszająca. Ziemia zatrzęsła się, a chmura lodu, skał i popiołu uniosła się w niebo, na chwilę przysłaniając zorzę polarną. Ziemia pękła i poczułem falę uderzeniową. Tunel, przejście do piekła został zamknięty. Przez chwilę była tylko cisza. Cisza zwycięstwa, ale także cisza straty. Siergiej, Piotr, Marek i inni, którzy polegli we wsi. Ich poświęcenie nie pójdzie na marne. Wpatrywałem się w teraz zapieczętowaną dziurę, krater w krajobrazie, dym powoli rozpraszający się w mroźnym powietrzu. Stawka była wysoka, a my zapłaciliśmy straszną cenę. Tajna wojna z tymi demonami będzie trwała, wiedziałem. I może, tylko może, poświęcenie naszych ludzi dało Z S R R szansę. Powrót do cywilizacji był rozmyty. Dni zlewały się w mgłę wyczerpania, obrażeń i żalu. Ocaleni ze specjalnej grupy X byli nieliczni i rozproszeni, na zawsze naznaczeni okrucieństwami, których byliśmy świadkami. Każdej nocy krzyki Piotra i Marka rozbrzmiewały w moich snach, a głodne spojrzenie Alfy Gula mnie prześladowało. Zostałem odznaczony oczywiście, Medalem zasługi, pochwałą za odwagę i lojalną służbę Związkowi Radzieckiemu. Ale te zaszczyty wydawały się puste, bezwartościowe. Jak mogłem wyjaśnić biurokratom w Moskwie horror, z którym się mierzyliśmy? Jak mogłem opisać niegodziwą inteligencję w oczach tych stworzeń, nienasycony głód, który nimi kierował? Nie zrozumieliby. Dla nich był to po prostu kolejny wróg, który należało wykorzenić, zagrożenie, które należało powstrzymać. Mówili o zagrożeniach biologicznych, ale ja znałem prawdę. To nie była biologia, to było coś innego, coś starożytnego, coś, co przeczyło samemu rozumowi. Operacja Hades została sklasyfikowana jako tajemnica państwowa, a jej dokumenty zostały zakopane w jakimś ciemnym skarbcu, z dala od opinii publicznej. Historia okultystycznych białych oficerów, wezwania i portale zostały wygodnie zapomniane. Moskwa nie chciała wiedzieć, że na świecie są rzeczy, których nie da się wyjaśnić nauką ani ideologią. Woleli wierzyć, że wszystko można kontrolować, racjonalizować i wpasowywać w ich wspaniałe plany, ale znałem prawdę, nosiłem ją w duszy, każdego dnia, każdej nocy. Wspomnienia czerwonych oczu świecących w ciemności, zgniły zapach, okaleczone ciała. Syberia dla wielu była po prostu ogromną, lodowatą pustką, ale dla mnie stała się scenerią koszmaru, który nie chciał odejść. Moje życie nigdy już nie było takie samo. Możliwość cieszenia się prostymi rzeczami, znajdowania radości w życiu została skradziona. Widziałam cień gulów w każdym ciemnym kącie, w każdym szepcie wiatru. Z każdą wiadomością o zaginięciu, o odizolowanej wiosce, gdzie cisza była zbyt głęboka, moje serce zapadało się. Wiedziałam, że dziura, którą zamknęliśmy, była tylko jedną z nich. Były inne i zawsze czyhały, czekając na swoją szansę, by się znów pojawić. Czasem w nocy, gdy cisza była absolutna, a ciemność mnie otaczała, myślałem o Siergieju Kowalskim, o jego poświęceniu, o jego odwadze i zastanawiałem się, czy w jakiś sposób znalazł spokój w unicestwieniu. Wątpiłem w to. Spokój wydawał się luksusem, na który nikt z nas, którzy widzieliśmy to, co widzieliśmy, nigdy nie mógłby sobie pozwolić. Nadal tu jestem. Żyję życiem, które wydaje się cieniem tego, czym kiedyś było. Słońce świeci, ludzie się śmieją, ale ja widzę świat przez ciemną zasłonę. Wojna z nazistami się skończyła, ale moja wojna, wojna z niewypowiedzianym, nigdy się nie skończy. Jeśli dotarłeś aż tutaj, możesz zrozumieć głębię mojej historii. Prawda jest taka, że istnieją horrory wykraczające poza ludzkie pojmowanie, ukryte w cieniu, czekające na właściwy moment, aby się objawić. Jeśli ta historia w jakikolwiek sposób cię poruszyła, jeśli dreszcz przeszedł ci po plecach, rozważ zasubskrybowanie tego kanału i zostawienie lajka. Twoje komentarze pomagają mi zrozumieć, że nie jestem sam w tej podróży objawienia. Ciemność jest ogromna, a to, co tam jest, jest bardziej przerażające, niż możesz sobie wyobrazić. Uważaj na siebie.